Wielką przygodę pod żaglami można rozpocząć w każdym wieku. Nie każdy od razu decyduje się wypłynąć na szeroką wodę, dlatego naukę żeglarstwa warto rozpocząć od sterowania rowerem wodnym.
Żeby poruszać się rowerkiem po wodzie, trzeba we dwójkę z Marcelem trzeba pedałować tym, tu pedałami. Trzeba skręcać sterem.
Zadanie nie dla wszystkich było łatwe, ale zawsze warto zrobić ten pierwszy krok i odkryć nową pasję, pasję żeglowania.
Trzeba się troszkę nauczyć. Za pierwszym razem nie zawsze wychodziło, ale później już było troszkę lepiej.
Było bardzo fajnie, tylko trochę za długo.
Trochę za długo.
No bo
Głównie chłopaki przedłużali.
Rower wodny dla żeglarzy z Uczniowskiego Klubu Sportowego Zalew Kielce zakupiły Wodociągi Kieleckie. Do kompletu dołączono 20 kamizelek ratunkowych typu sportowego. Nie krępują ruchów i gwarantują bezpieczeństwo w wodzie. W czwartek podpisano umowę użyczenia sprzętu.
Forma będzie taka, że właścicielem jesteśmy nadal my, natomiast klub będzie dysponentem, będzie odpowiadał za utrzymanie w odpowiednim stanie, ale także i głównie o to chodzi o bezpieczeństwo.
Miejska spółka już po raz kolejny wsparła młodych żeglarzy. Wodociągi Kieleckie w czerwcu przekazały klubowi 12 tysięcy złotych, co pozwoliło mu na wzięcie udziału w drugiej edycji ministerialnego programu Polsailing.
Wsparcie jest bardzo ważne, bo w klubie trenuje bardzo dużo dzieci na różnym poziomie umiejętności.
W darmowych szkoleniach pod żaglami uczestniczy blisko 200 dzieci.
Bardzo mi się podobają kajaki, wszystko. Ale najbardziej mi się chyba podobają żaglówki.
Kurs żeglarski może być początkiem sportowej kariery. Zawodnicy klubu Zalew Kielce od wielu lat świetnie sobie radzą na mistrzostwach świata, Europy i Polski.
W tym roku mieliśmy zawodniczkę na 9. miejscu w Mistrzostwach Europy we Francji na Morzu Śródziemnym. Są też zawodnicy, którzy tam walczą o Mistrzostwo Polski i tak dalej, ale jest taka grupa podstawowa. To są dzieci, które dopiero przychodzą nad zalew, tak? I właśnie ten rower wodny jest ważny, żeby ich ośmielić, żeby mogły, to jest taki pierwszy krok na wodzie, tak? Żeby mogły zobaczyć brzeg z zalewu, z tafli wody, tak? I później dopiero wchodzą na żagle i zaczynają żeglować.
Rower wodny wraz z kamizelkami kosztował 8 tysięcy złotych. Ze sprzętu będą mogli korzystać nie tylko początkujący żeglarze, ale również mieszkańcy Kielc.